Fantastyczne dwa żurawia. Udało się zrobić mega fotki, w tym numer, jaki jest tutaj na jego obrączce, na nodze. Bujne skrzydła, masakrycznie duża rozpiętość. Powstał cały film o żurawiach. Będzie tutaj gdzieś w linku do góry. Możecie kliknąć i obejrzeć dłuższy film. Dzięki za uwagę. Sorry za hałas, jestem przy drodze. Były sobie na polu, zajadały sobie obiadek. <laughs> Na razie, cześć.